Hej, hej! Dzień dobry, mysie pysie. Dzień dobry. Miałem być w Akademii Szczytu Nadziei, ale z jakiegoś powodu nagle znalazłem się na tropikalnej wyspie. Chciałbym tak. Serio, jakby mnie teleportowali na taką wyspę, nie zadawałbym za bardzo pytań. Miałbym to gdzieś. W sensie poszedłbym sobie do supermarketu, nabrałbym w chuj... Tam restauracja, przecież mają gotowe dania. Pierwsze co, to bym poszedł do restauracji. Później bym poszedł na plażę, później bym wrócił do restauracji, wziął ile się da i z tym poszedł na plażę i się zajebiście bawił, widzowie. Zobaczmy pupila. Pupil. Pupil, widzowie, się trzyma dobrze. Posprzątałem pupilowi. Musisz być naprawdę znudzony, by szukać rozrywki w rozmowie z takim robactwem jak ja. To widzowie chcieli, nie ja. Znaczy, ja też jestem ciekaw, co ty tam masz do powiedzenia. Jeśli mam być szczery, sam nie wiem, dlaczego pomyślałem o rozmawianiu z nim. Ale mam wrażenie, że jeśli go zostawię samego, bardziej się będę martwił. Masz przerażający wyraz twarzy, nie musisz tak bardzo uważać, nic nie zrobię. Kiedy to powiedział, uśmiechnął się. Dlaczego on? Nie, myślenie o tym to strata czasu. Czy myślisz o zrobieniu mi czegoś? To wspaniale, jestem za, nie przeszkadza mi to. Nie wkurzaj mnie! Ja nigdy nie zgodzę się na twoje plany. To trochę problematyczne. Nie chcę, żebyście zapomnieli, kim jesteście, tylko dlatego, że mnie podejrzewacie oraz nienawidzicie. Okej, to pewnie się odnosi do którejś z wydarzeń z początku, nie? Ja tylko chcę zobaczyć, jak stajecie się symbolami nadziei. No i znowu się zaczyna. Czym do cholery jest ta twoja nadzieja, o której cały czas wspominasz? Co planujesz z nami zrobić? Nic dobrego. Nic dobrego. O, dlaczego nikt mnie nie rozumie? Ja tylko chcę wierzyć w nadzieję. Powinieneś o tym poważnie pomyśleć. Czym myślisz, że jest nadzieja? Ma rację. Nigdy o tym jakoś nie myślałem. Nadzieja. Dla niego nadzieja to... To musi być coś, czego... Nadzieja jest dobrocią absolutną. Albo przeciwieństwo rozpaczy. Nie. Oczywiście. Dobra. Zamknij ryj. To chodzi ci o to. Nadzieja jest dobrem absolutnym? Tak, dokładnie o to mi chodziło. A wy macie potencjał, aby ją wykorzystać w pełni. Rozumiesz? Nadzieja jest potężną siłą pozytywną. Wszystko stworzone przez nadzieję jest dobrem.
当然でしょ。
Jeżeli nasiona nadziei zostały zasiane, chętnie kogoś zabiję albo zostanę zabity. Sam fakt, że jeszcze żyję, jest nadzieją. Ta rozmowa nic nie da, nie rozumiem niczego, co mówi, ale jedyne, co mogę powiedzieć, to nie wydaje mi się, że próbuje nas oszukać z powodu arogancji, dlatego to jest problematyczne. Czy to koniec naszej konwersacji, Hajime? Rozczarowujące, ale możemy pogadać w każdej chwili, prawda? Mimo wszystko jesteśmy przyjaciółmi, którzy dążą do nadziei. Profil ucznia, okej, został zaktualizowany. Spędźmy z nim troszkę czasu.
Dostanie znowu wodę. Musisz być naprawdę... Tak. Pospacerujmy. Spędziłem trochę czasu właśnie z Nagito, dobrziu. Wydaje mi się, że Nagito i ja zbliżyliśmy się do siebie. Dajmy mu prezent. Wodę. On będzie zadowolony ze wszystkiego, tak?
ありがとう。
Dajesz to mi? Dziękuję, Hajime. Chętnie przyjmę wszystko, co mi dasz, nawet śmieci. No sam mówi, że wszystko przyjmie. Będzie szczęśliwy. Coś mi się przypomniało. Twój talent to bycie ostatecznym szczęściarzem, prawda?
ううん。
Uważam, że jest całkiem nudny. Jak na kogoś ze szczęściem to trochę ironiczne, że jesteś teraz z nami na wyspie, co nie?
そうじゃなくてさ。
Wcale nie. To jest po prostu początek nadziei. He?
実はさ、
Urodziłem się z wyjątkowym typem nadziei. Aktualna sytuacja to zapowiedź ostatecznego szczęścia, które niedługo się pojawi. O co ci chodzi?
あのね。
Jeżeli wszystko, co się teraz dzieje, wydaje się nieszczęśliwe, niedługo obróci się do góry nogami. Tak długo jak istnieje, to na pewno się stanie. Dlatego jestem okropnie podekscytowany i nie mogę się doczekać tego, co się niedługo stanie. Jak widzę moje ukochane symbole nadziei, uwięzione na tej wyspie i zmuszone do zabijania się nawzajem w żałosne sposoby, to wszystko to tylko przygotowania na szczęście, które nadejdzie później.
最 高だね。
Chyba oszaleję z ekscytacji. He?
俺、
He? Coś nie tak? Wyglądasz na zdziwionego. Czy to nieoczywiste? Myślisz, że to wszystko to tylko przygotowania na szczęście? Coś z nim nie tak. No to może dam ci przykład. Sytuacja hipotetyczna. Zostałeś mocno zraniony w wypadku samochodowym i teraz leżysz w szpitalu. Jak o tym myślisz? To trochę niezły pech, prawda? No tak.
それっても
Ale w szpitalu spotykasz wspaniałą pielęgniarkę i stajecie się wspaniałą, kochającą się na wieki parą. Czy to zakończenie nie było szczęściem? No, może?
う、ほら、
Nigdy byś jej nie spotkał, gdyby nie pechowy wypadek, co nie? Dla mnie tak zawsze było. Im większy pech na początku, tym większe szczęście pojawia się z zakamarków wszechświata, aby kompletnie wyczyścić tego pecha z moich wspomnień.
ワクワクするな。
I to, moi drodzy, to co teraz mówi, jak dla mnie, jest już potwierdzeniem, że oni faktycznie wstaną. Albo przynajmniej, że on wstanie. Nie serio. Że on się obudzi z tej maszyny. Wystarczy, że to, co teraz powiedział, nie? Że to, że miał pecha właśnie takiego strasznego, to, że zginął i tak dalej, to i tak się obróci na końcu w szczęście. No, ale to gdzieś tam tylko moja teoria. Czy tobie naprawdę przydarzają się takie rzeczy? Czy już nie mówiłem, to jest talent, który posiadam. Dlatego nazywają mnie ostatecznym szczęściarzem. Dlatego nieważne, co się wydarzy, zawsze jest taki szczęśliwy. Nieważne, kto zostanie zabity, to jest nic w porównaniu do jego późniejszego szczęścia. Może tylko trochę, ale rozumiem wiarę w Nagito. Znaczy wiarę Nagito. Jednak wciąż jest chory psychicznie. Ciężko sobie wyobrazić dzień, w którym w końcu się dogadamy. I dajmy mu znowu wodę. Zasypię go wodą.
Mówię, jeśli podoba mu się to, co dostaję, to jest git. To naprawdę miłe z twojej strony, aby dać prezent takiemu robakowi jak ja. Będę szczery, jestem szczęśliwy, Hajime. Dowiedziałeś się o mnie tyle rzeczy, ale dalej ze mną rozmawiasz. Nie myśl tak o tym. Jestem po prostu tchórzem. Boję się zostawić samemu sobie... Boję się zostawić samemu osobę, której nie rozumiem.
憧れちゃうね。
Ja uważam, że okazujesz odwagę, próbując zrozumieć coś, czego nie rozumiesz. Definitywnie jesteś kimś, kto posiada w sobie nadzieję. A zastanawiam się, jakiego typu oświecenie wywoła twój talent.
ワクワクするな。
Nie mogę się doczekać, chcę już wiedzieć. Kogo ja obchodzę? Pogadajmy o tobie. Pewnie pogadamy o czymkolwiek chcesz. Może zacznijmy od momentu, w którym przyszedłem na świat. Pamiętasz to? <laughs> W sumie to nie.
ねえ、
Ale zanim do tego przejdę, mógłbym o coś zapytać?
ひなたくん。
Jak myślisz, czym jest szczęście? Szczęście, Nie do końca rozumiem, ale Nagito chce powiedzieć, że... Szczęście to supermoc? Masz na myśli, że szczęście jest jak jakaś supermoc?
決まってるよな。
Owszem, dla mnie szczęście jest dokładnie tym. Jest to supermoc, która ma okropne rezultaty, ponieważ nie jestem w stanie jej kontrolować. Supermoc, której nie można kontrolować. Czy to nie jest niebezpieczne? Nie, rozumiem, tak to widzi Nagito. A więc pora na mnie. Od czego powinienem zacząć? Wiem, co się stało, gdy byłem w podstawówce.
実はさ、
Pewnego dnia moja rodzina planowała polecieć samolotem z lotniska San Cristobal. Ojciec chciał gdzieś jechać na ryby. Gdzie to do cholery jest? Ale niespodzianka, gdy wsiedliśmy do samolotu, został on przejęty przez kryminalistę. Trochę to pechowe, nie? Ale na szczęście w tym dokładnym momencie spadł meteoryt. No, meteoryt wielkości pięści. Tak czy siak, ten meteoryt uderzył w kryminalistę i zatrzymał przejęcie samolotu. Czy to nie jest niesamowite? To jest w chuj szczęście. Ja bym się bał takiego szczęścia, widzowie.
あ
A no tak, znaczy bał. W sumie fajnie. No, a no tak, meteoryt przy okazji uderzył w moich rodziców, którzy zmarli. Nie chciałbym takiego szczęścia. To dopiero pokaz pecha, nie uważasz?
僕はね、
Ale przez to zyskałem wolność i ogromny spadek. Okej, rozumiesz? Od początku to było niesamowite szczęście. Nagito mówił to wszystko z ogromnym optymizmem, jednak ja przestałem już nadążać. Znaczy, działo się to, co dla niego też było szczęściem, w sensie... Gdzieś tam to, co chciał. Chyba, nie? Tak? Przejęcie samolotu. Meteoryt. Rodzice zmarli na jego oczach? A, był też ten jeden gimnazjalny incydent, kiedy zostałem porwany przez mordercę. To kolejny pokaz wielkiego pecha, ile ci się rzeczy wydarzyło. Ale przypadkowo w torbie na śmieci, w której trzymał mnie morderca, znalazłem kartkę do totolotka. Po tym, jak mnie uratowała policja, sprawdziłem liczby bez jakiegoś przejęcia. No i niespodzianka, wygrałem 300 milionów. Ty pojebany jesteś! Nawet ja byłem zszokowany tym okazem szczęścia. Nie nadążam, zaraz mi łeb wybuchnie. Przypomniało mi się jeszcze jedno. Chwilę przed dołączeniem do Akademii Szczytu na... On na pewno będzie żył, widzowie. To jest...
On na pewno będzie żył. Nie, tej historii nie powinienem mówić. To niemiłe z mojej strony, aby powierzać ci te wszystkie bezsensowne sytuacje. <laughs> Haha. Po zdominowaniu całej konwersacji Nagito wyszedł. Wydaje mi się, że dalej dużo o nim nie wiem. Jednak wygląda na to, znaczy wiem tyle, że ma 300 milionów dolarów. Jednak wygląda na to i ma duże szczęście. Że da się zrozumieć jego powód wierzenia w nadzieję. Przynajmniej to zrozumiałem. Dajmy mu znowu wodę, no bo cóż innego. Dajesz to mi. Dziękuję, Hajime. Tak, tak, wszystko przyjmiesz.
ねえ。
Hajime, dlaczego ty...
まあ。
Nie, powód nie ma znaczenia. Chciałem tylko podziękować za to dobre szczęście. Chciałem podziękować, że jest ktoś, kto jest zainteresowany takim śmieciem jak ja. Przyszedłem tu, bo chciałem usłyszeć resztę opowieści. No dobrze, to nie jest nic wielkiego. Tak jak mówiłem ostatnio, moi rodzice nie żyją. Ponieważ nie miałem innych bliskich, to zaczęło źle na mnie wpływać. Czym jest to?
あのね。
Moja diagnoza. Chłoniak złośliwy trzeciego stopnia jako dodatek otępienie czołowo-skroniowe. Ha?
弱ったね。
Nawet teraz mój mózg powoli się rozkłada w trakcie, jak z tobą gadam. Żartujesz, prawda?
まったく。
Lekarze przewidują, że zostało mi jakiś rok albo półtora życia. Jednak niedługo po diagnozie dostałem się do Akademii Szczytu Nadziei. To lekko zbalansowało sytuację, ale teraz dzieją się te morderstwa. Gdy moje życie dotarło do rundy finałowej, wszystko nagle jest jak jazda kolejką górską, ale będzie dobrze. Nieważne ile pecha mam, zawsze zza rogu wyłoni się szczęście. Biorąc pod uwagę właśnie tę wyspę, chorobę Nagito, ogólnie to, co nam teraz opowiada, może Nagito będzie, nie wiem, w kolejnych częściach jakąś maszyną, w sensie jego świadomość przeniosło, jak na przykład Nekomaru. Wiecie, no on ma takie ostateczne szczęście, więc szczęście może się skończyć w ten sposób, że będzie żył wiecznie. Nie wiem. Ma na początku pecha, który przeradza się w jakby szczęście, nie?
僕はね、
Jestem żywy, ponieważ wierzę, że jest nadzieja, nieważne od sytuacji. Teraz mnie rozumiesz? Nie mogłem mu wybaczyć, niezależnie od powodów. Tak, wierzyłem, ale wciąż.
ひなたくん。
Hajime, ty i ja jesteśmy podobni.
実はさ、
Dlatego rozumiesz moje uczucia, czułem to od samego początku. Nie wyczuwam w tobie tej samej aury, którą mają utalentowani. Wyczuwam od ciebie woń żałosnego obserwatora, zupełnie jak ja. Tak, może być, ale nie jestem żałosny, nie jestem taki jak ty.
きっと、
Wygląda na to, że nikt nie chce odziedziczyć mojej duszy. Nie mam rodziców, rodzeństwa, bliskich, żadnych przyjaciół ani kolegów. Przez moje samozwańcze myśli wszyscy się ode mnie oddalili. Pasowało mi to, gdy byłem zdrowy, ale śmierć bez tych osób jest trochę samotna. Będąc na granicy śmierci, zdałem sobie sprawę, czego tak długo chciałem.
Czyjejś miłości. Zaczyna być mi go szkoda. Ty... Wczoraj czytałem o czymś takim książkę. Tak? Dobrze, że zacytowałem taką popularną książkę. Dzięki temu zdobyłem empatię i... Nie jest chory, nie? Ty chuju. Tak, teraz jestem usatysfakcjonowany. Ty kłamałeś? Nie, wszystko do tej pory... To wszystko były kłamstwa? W końcu zdecydowałeś mnie zabić? Jeżeli chcesz, mogę przygotować zbrodnię doskonałą. Wtedy możesz mnie zabić i będziesz uratowany. Prawda? Jest, jest, jest. Ale mi się i tak wydaje, że on przeżyje. W sensie całe to jego szczęście na końcu działa. Mimo złych rzeczy, które mu się dzieją. Popełnimy razem zbrodnię, by rozpacz została perfekcyjnym fundamentem nadziei. Możesz to zrobić, wierzę w ciebie. W końcu tolerowałeś kogoś takiego jak ja przez cały ten czas. Jestem pewien, że drzemie w tobie oślepiające światło nadziei. Nagito, powiedz mi tylko jedną rzecz, ale bądź szczery. Gdybyś nie miał swojego ostatecznego szczęścia, co byś teraz robił?
そうだね。
Ja... Pewnie żyłbym spokojnym życiem. Nudne, normalne życie bez nadziei ani rozpaczy. Rozumiem. To tyle. Żegnam. Gdy odchodziłem od miejsca spotkania, słyszałem głos Nagito z oddali.
どうか忘れないで。
Proszę, nie zapomnij.
僕は君を。
Całym moim sercem jestem zakochany w nadziei, która w tobie drzemie.
君の中に 眠る。
On wie. On wie. Wychodzi na to, że wszystko, co powiedział Nagito, nie wiem, co było kłamstwem, a co prawdą, chociaż między jego słowami mogła być ukryta prawda. Gdyby tak nie było, to nie czułbym tego dziwnego połączenia między mną a Nagito. Jeżeli otrzyma nadzieję, której szuka, co z nią zrobi? W dziwny sposób czułem, że chciałem to zobaczyć. I to koniec z Nagito? Czy zdobyłem kalesony? Bielizna Nagito. A na chuj mi jego gacie!